Witam, witam. I o zdrowie pytam. Poznaje może ktoś tą maszynkę? Ktoś, kto oglądał, to na pewno poznaje. Już to tutaj robiłem. C32 silniczek w tej rozdrabniarce drzewa, czy tam flisarce, czy jak to tam się nazywa. Wolwik stoi, żyje jeszcze, ale wygląda gorzej niż poprzedni razem. Jeszcze gorzej wygląda. Stopień chyba był połamany, może nie tak. Tu dziura. Tu wgnieciona kabina. Zbiornik pogniatany. Tu cały ten błotnik pognieciony w cholerę. Tylnego nie ma w ogóle. No to chyba nie było w tamtym, wtedy też nie. Ale tak nie był pognieciony na pewno ten błotnik. Nie? Tu zbiornik prawie ma wgnieciono ten kątownik do zbiornika. Ja sobie odpaliłem już. Chodzi sobie. Bestia. Gigantyczna to jest. Trochę na kruszu. Tam cała hałda leży. Jeszcze trochę do kruszenia jest. Tu coś się wydarzyło z hydrauliką, cała zalane, wszystkie węże są. Wszystko tutaj jest uciapkane od oleju. Któryś strzelił, któryś się poddał. Tamte dwa filtry powietrza mam do wymiany, nie wiem, jak tam wejdę. Ja mam zielonego pojęcia, drabiny nie mam. Jakoś tam będę musiał się wdrapać, żeby to wyciągnąć je. O, tutaj też wszystko wisi. Błotniczek wisi. Wow. Szkoda maszyny, samochodu. Wszystko po prostu wisi, nie? Ale jak to napierdziela, to całe tylko wióry lecą tutaj wszędzie, nie? O, pięknie, pięknie to wygląda. Tu też coś mokre jest od hydrauliki. Tutaj wąs cieknie. No dobra, ja to będę gasił. Ona już chwilę chodziła. Chwilę chodziła i aha, hebel wyłączę sobie, żebym później go odpalił jeszcze. Hebel tu jest, cały zardzewiały.
Dobra, ja tu mam tylko filtry paliwa. Trzy są filtry paliwa i dwa filtry oleju, nie? To widzicie, jak ktoś oglądał, to wie, gdzie to wszystko jest, nie? Tutaj wszystko jest, nie? Tu są dwa paliwa. Kartka mi uciekła. To są dwa paliwa, tam są dwa silnika. Tam jest kran do spuszczenia. Nie, przecholernie dzisiaj. Kartka mi uciekła jakaś, ale dobra, niech se ucieka. Przecholernie pizga dzisiaj. Tutaj. Jak się tu ustawić, żeby mi tak nie wiało, ale to nic nie da. Bez znaczenia, jak się ustawię. Tu jest ten wąż do spuszczania oleju, nie? Z michy olejowe. 60 litrów wchodzi, a tu jest do wlewania. Tu się wlewa z tej strony, nie? Gdzie go się wlewało? Już nie pamiętam teraz. Tam jest bagnet. Tam jest bagnet. A olej się wlewało, a tutaj u góry jest bagnecik. To jest. Już pokazuję. O, tam u góry jest. Dobra, ja się biorę za to. Filtry tutaj mam wszystkie. Ogromne są powietrza. Tu są silnikowe, paliwa. Tak samo wyglądają mniej więcej, tylko numerami się różnią. No w środku na pewno też się czymś różnią. Chłodnica cała zaklejona. Dobra, ja się tu za to biorę dzisiaj. I jeszcze dzisiaj mam M315 chyba. To pojedziemy potem na M315. Jeszcze dwie mam maszynki, nie? Do zrobienia. Idę, bo tą kartkę mają. Dobra, ja działam i później się widzimy. No dobra, ja tutaj olej sobie spuściłem. Gdzieś było około 70 litrów. Spojrzałem sobie w stare zapiski moje, bo tą maszynę serwisowałem, to jeszcze mam kalendarz z tamtego roku. O, samolot leci. O, taki duży. Wymieniłem te filtry i w tych zapiskach sprawdziłem sobie, że tam było, ostatni raz lałem 73 litry do tego. To miska olejowa jest jak wanna, nie? Gigantyczna. Ale blisko leci. Na wakacje lecę. No, ja drugie podejście mam, czy trzecie już podejście, o, cały czas coś dzwoni, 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 pisze. Ja już nalewam, ile się już nalało? 55 litrów. Tu jeszcze muszę tylko nalać sobie. Oj! Elektryczna pompka jest do napełniania filtrów paliwa, nie?
Sobie kilka minutek potrzymać, żeby się napełniły. Tu jest, nie wiem, z 3 litry pewnie w jednym tym filtrze, 3 w drugim, tutaj jest litr. Do silnika chyba 73 litry, to już mówiłem, że znalazłem stare notatki. 73 litry wchodzi, miałem napisane ostatnio. Zobaczymy, ile tym razem wejdzie, czy wszystko zleciało, czy nie zleciało. No ale już nic z węża nie leciało, to powinno być też 73 litry. Tylko najgorsze, że w samochodzie mam w beczce gdzieś około 75 litrów, może 80 litrów. Mam nadzieję, że wystarczy, bo całej mi nie wysysa nigdy. Ale na zegarku, na który pokazuje, ile litrów mam w bali, ale wieje, to pokazuje, że mam 75-80 litrów gdzieś mniej więcej. Mam nadzieję, że mi tylko to wystarczy, nie? Będzie przypał. Mam jeszcze w beczkach takich luźnych, nie? Ale kurczę, muszę się dokopać do tego, żeby to powyciągać. Jest ile? 57. <laughs> Jeszcze troszeczkę, jeszcze chwileczkę tutaj trzeba poczekać, żeby to się nalało. Filtry powietrza wymieniłem. Znalazłem drabinę. Tam koło konteneru stała drabina, wziąłem sobie i poszło fajnie, gładziutko. Dobra, ja to jeszcze odpowietrzam, tylko pompka cały czas chodzi i się pompuje. Dobra, ja tutaj więcej nic nie mam do pokazania. Tylko ten olej naleję. Filtry powymieniane, to widać gdzie są. Nic tutaj więcej nie będę robił, ale wieje, cholerny. Zimno, takie zimne powietrze. I jadę, będę wracał, to ja przejadę przez bazę i chyba na bazę zajadę, zaleję sobie oleju na następną maszynę, bo nie będę beczkował tego, mam to w beczce, ale nie w tym karnistrze, ale nie będę beczkował tego. Zajadę sobie przez bazę, wezmę sobie, napompuję trochę oleju i pojadę na maszynę. Tamtą maszynę mam na godzinę 14, chyba po 14 mogę dopiero ją zacząć. Także i tak nie ma paniki. I zobaczymy, czy tam coś może nagrać. Tam mam M315. Koparkę kołową. To 1000 godzin serwis tylko, nie? Tam dużo nie ma, tam tylko silnikowy. Mówię, olej silnikowy i filtrów troszkę więcej tam jest, nie? Ale tak z olejów to tylko silnikowy jest do wymiany. Dobra, ja to kończę tutaj i spadam dalej. Dobra, ja tam skończyłem, tam weszło 83 litry do tamtego silnika, nie? A tam miałem 73 litry, nie wiem czemu, czy źle napisałem, czy więcej tym razem spuściłem. <laughs> Ale 83 litry weszło i oczywiście na następny serwis nie mam oleju, nie? I musiałem przyjechać na bazę z powrotem. Tu mamy taki kontener. Kontener z olejami różnymi. Tu stoją też oleje. Tu stoi olej. Wszędzie olej. I tutaj sobie lejemy stąd, nie? Z tych mauserów. Tu mamy pompy, windy.
I różne oleje, nie? Hydrauliczny, osi, tutaj silnikowe mamy dwa mausery, ten jest pusty, ten jest jeszcze pełny. I ja sobie leję do samochodu, teraz przelewam, nie? A tam mam 200 litrów zbiorniczek. I będę jechał na następną. Tutaj graty mam na następną już. Zobaczymy, czy tam coś nagra. Wydaje mi się, że to jest to samo miejsce, co ostatnio byłem. Też tam była serwisowana oś 315 MK też była tam serwisowana i ten wąż pęknięty tam był w niej. To wydaje mi się, że to jest ta sama maszyna chyba, ale niemożliwe, żeby zrobili 500 godzin teraz, nie? No zobaczymy na miejscu, czy to jest ta sama, czy może mają jeszcze więcej tych maszyn. Się okaże, czy to jest w ogóle to samo miejsce, nie? Ale po adresie widzę, że to jest to samo, nie? Ja leję, tu już mam nalane i tam 40 litrów, mniej więcej 50. Naleję jest trochę więcej, żebym miał na poniedziałek, żebym w poniedziałek nie musiał tankować. No i jutro jeszcze mam przecież serwis też, nie? Także na jutro muszę mieć. Tu silniki wyrzucili do kontenera. Takie C13 i tamten jest, co to, 7 chyba, albo 9. Całe kompletne w śmieciach. Podobno blok gdzieś ma pęknięty. Zajechany jest cały. I dlatego poszedł w śmieci. Stał na półce, na palecie. Chyba 8 czy 9 lat mówi. I dopiero w końcu go wyrzucili. Dobra, ja tankuję i ciśniemy na następną maszynę. No dobra, ja dojechałem do następnej maszynki. Tutaj już kiedyś byłem, serwisowałem tą maszynkę. Ale to nie było to miejsce, co ja myślałem, że będzie. Będziemy stali tutaj, za ogrodzeniem. Jestem w samym centrum miasta. Wszędzie nowe bloki budują. Tam sobie jeździ. Jeszcze powiedział 10 minut. A ja sobie siedzę i czekam. Tu Polacy budują, tylko słychać ku, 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 ku cały czas. <laughs> Wiadomo, że Polacy, że nasi. Dobra. On przyczepę odczepi i postawi tam też. I chyba będzie wjeżdżał. Jo. Wjeżdża.
Teraz musi się jakoś rozszczepić. Ja powiedziałem, że przyczepa ma nie siedzieć na maszynie. Strasznie mu się to nie podobało, ale trudno. Witam, witam. Ja już walczę z tą maszyną, właściwie to już zwalczyłem tą maszynę. I tutaj się okazało, że to Polak jeździ tutaj, Sebastian chyba się nazywa. Seba miał napisane. I no, tutaj sobie jeździ, to jest pierwszy, czy drugi serwis właściwie tej maszyny, 1000 godzin. Pierwszy. I to jest w sumie nowa maszyna, też ładnie utrzymana. Tutaj dużo nie miałem, tam miałem tylko korek do wymiany na wlewie paliwa. I tutaj tylko te filtry, nie? Z tych paliwa i silnika, nie? Tu są paliwa. Jeden, drugi. I tu silnika, nie? 13 litrów do silnika wchodzi, tu jest ta większa miska olejowa. To jest pod spodem są te blachy też, nie? Że się odkręca, tylko ten wężyk wystaje i się muszę nałożyć sobie. No i filtr powietrza był do wymiany, nie? Ten tutaj siedzi. Tu jest jedna turbina, trochę większa. Trochę inaczej ten silnik wygląda i ułożony jest. Ale tak poza tym to to samo. Muszę jeszcze próbki oleju wziąć z całej maszyny. Dookoła obskoczyć ją. I w sumie to wszystko tutaj co na temat mam. No i tego płynu, oleju hydraulicznego jeszcze dolałem, bo było za mało w tej chwili. Słońce świeci, nie widać. Teraz jest ok. Teraz jest ok. AdBlue jest. Kuleczka pływa sobie tutaj. Tu już ma ten nowy monitor, nie? Ta maszyna, ten duży, szeroki. O, taka dosyć utrzymana jest ta maszynka. 1000 godzin to na pewno nie może być zjechana. Chociaż zdarzają się fachowcy, którzy zajadą w 500 godzin taką maszynę. Tu Rototilt ma Encona. Nie Kata, tylko Encona. GPS-y, pierdoły. No, doposażona jest ładnie. Centralne smarowanie. Ogrzewanie. Postojowe też ma. Dobra, ja wchodzę pod maszynę, biorę próbki oleju ze zwolnic, mostów i skrzyni biegów. Tu mam silnika tylko i glykol pobrany. Jeszcze hydrauliczny muszę wziąć. No, jeszcze tutaj mam z godzinkę zabawy nad tym. Z godzinkę zabawy nad nią mam jeszcze. Dobra, ja męczę, nie miałem tutaj jakoś tak możliwości nagrywania. Cały czas ktoś chodzi, przychodzi i nie będę nagrywał przy kimś. Może ktoś nie chce być nagrywany. Teraz tak w sumie się uciszyło, czwarta godzina jest, to wszyscy już z roboty wyszli z tych budów. I już tutaj nikt nie biega tak do końca.
I mówię, coś nagram chociaż jeszcze na koniec. Dobra, dzięki za oglądanie. Dzisiaj taki dzień mój wyglądał, takie umęczony. Może jutro będzie coś lepszego, przyjemniejszego. A jutro mam... Co ja jutro mam? 326 chyba. I muszę promem się przepłynąć na jedną wyspę i on na wyspie jest. Jak mi się uda coś, to oczywiście nagram. Może coś będzie fajnego, ciekawego. Coś innego niż zawsze. Miejska dżungla. Takich to nie lubię akurat, miejskich dżungli tutaj. Za ciasno, nie ma gdzie parkować. Samochód stoi na płocie. Tu płot jest, do zderzaka dotyka. Z tej strony nie ma gdzie przejść, bo gruz jest. Tu stoję na gruzie sobie. I tak to wygląda, nie? Chłopaki idą do domu, bo czwarta godzina. Ja też kończę i zwijam się i spadam stąd. Do zobaczenia. Subskrybujcie, oglądajcie. I łapeczkę oczywiście też przyciśnijcie i napiszcie jakiś komentarz, jak chcecie. Jak nie chcecie, to nie piszcie. Ale jak chcecie, to napiszcie. Dzięki za oglądanie, cześć.